Odmiana pszenicy ozimej S Y Orofino, hodowla Syngenta, polska rejestracja dwa tysiące osiemnasty rok ze świetnymi wynikami. W czteroleciu doświadczeń prowadzonych przez Coboru w latach dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dziewiętnastego odmiana S Y Orofino plonowała zawsze powyżej wzorca w granicach od stu jeden do stu sześciu w zależności od poziomu agrotechniki. Odmiana ta wyróżnia się wybitną wręcz zdrowotnością w każdym kierunku, jeżeli chodzi o choroby. Choroby takie jak łamliwość podstawy źdźbła, tolerowana na poziomie siedem przecinek siedem, mączniak prawdziwy osiem i pół i pozostałe choroby również w bardzo dobrej tolerancji, jeżeli chodzi o zdrowotność tej odmiany, powodują, że spokojnie możemy ją pozycjonować nawet w trudnych płodozmianach, gdzie pszenica trafia w układzie po zbożach. Ta jej zdrowotność daje pewien bufor bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o właśnie dużą presję chorób związaną z takim płodozmianem. Jest to odmiana chlebowa o wysokiej masie tysiąca ziaren. Odmiana, którą śmiało możemy również pozycjonować na lekko opóźnione i opóźnione siewy, na przykład po takich przedplonach jak kukurydza czy burak cukrowy. Ma dobry wigor jesienny, jeżeli chodzi o krzewienie, i bardzo dobre krzewienie uzupełniające wiosną. Jeżeli dodamy, że również toleruje słabsze stanowiska, buduje się obraz pszenicy, którą tak naprawdę możemy wykorzystać na każdym stanowisku przeznaczonym pod właśnie uprawę pszenicy. S Y Orofino ma zimotrwałość dobrą, ocenioną przez Coboru na cztery, czyli poziom bezpieczeństwa całkiem niezły nawet w trudne zimy. Jeżeli na to nałożymy wspomnianą wcześniej zdrowotność, również uniwersalność pod kątem gleb i świetne wyniki potwierdzone przez Coboru, buduje nam się obraz naprawdę porządnej odmiany pszenicy ozimej, którą możecie Państwo wykorzystać na każdych stanowiskach w zasadzie przeznaczonych pod tą uprawę.